Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Bartones, widzimy się dzisiaj na stronie CSGO Skins, żeby sobie porobić po prostu jakieś fajne batelki, no i coś tam naszpącić z naszym bilansem, ale przed graniem chcę Wam przypomnieć o kodzie Bartones, który Wam daje 10% bonusu do wpłaty oraz darmowe 2 zł i 10 groszy. Oraz też przypominam Wam o moim giveawayu na kosę o wartości 530 zł. Jedynie co trzeba zrobić, to tylko wpłacić przynajmniej dyszkę z moim kodem i jesteście po prostu w grze. A ja nie przedłużam i słuchajcie, idziemy sobie na jakieś battle. Robimy tutaj normalnie jakiś rozpierdziel, wbijamy sobie od razu, bez zastanawiania się. Wbijamy sobie do ziomka, który zrobił sobie batelkę za 840 zł. I na ten moment dostajemy nieźle w pizdę, bo ziomek tu ma 340 zł. Oj, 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 jakby to był underdog, to pewnie byśmy to wygrali, ale jeszcze nic nie mówię, jeszcze nic nie mówię, ale pewnie tak by się stało. Z moim właśnie fartem to by się tak stało, że pewnie bym to wygrał. Aj, czekajcie, różnica jest tylko stóweczkę. Może coś się stać, gówno prawda, nic się nie stało. Idziemy sobie dalej, bez zatrzymywania się, bez zatrzymywania się, robimy jakąś battle, słuchajcie. Bierzemy sobie Jester Mode'a, bierzemy sobie tutaj też Jester Mode'a za tysiaczka i słuchajcie, robimy sobie standardowy na trzech, bez pierdzielenia, serio, dzisiaj jest szybki odcinek normalnie, jestem szybki, zwinny, bramkoszczelny dzisiaj i odwalamy dzisiaj normalnie, nie ma co myśleć, bo jeśli się myśli, to czasami wiecie, no się myśli, zastanawia, to zrobimy, to zrobimy, nie, tutaj nie ma żadnego myślenia, tylko po prostu napierdalamy tymi bitwami, nie? I patrzcie, na razie jest pizda, więc nie patrzcie, ale patrzcie teraz to. Będzie kosa? No nie ma kosy, ale spokojnie, spokojnie, nie ma coś tutaj się ryć, bo możemy teraz dać kosę? Dobra, nie, ale mamy tutaj skinka o wartości 70 zł, myślałem, że jest droższy. Dostaliśmy słaby strasznie stan. No tu też jest lipa. Kurde, ej, ta bitwa kosztowała 1100 zł, nie? Jest tragedia, jest tragedia. Ani jednej kosy dla nikogo. Jest tragedia. Co my zrobiliśmy, słuchajcie? Dobra? Nasze? Nasze. Dobra, przynajmniej to wygraliśmy. Słuchajcie, tak jak mówiłem, bez zatrzymywania się, lecimy dalej, dajemy sobie gigabułę dwa razy, a co, kto nam zabroni? Na trzech underdog. I się nie odzywamy, nie odzywamy się nic. Czekamy po prostu na wygraną. <laughs> Tylko Lipak teraz nam da jakąś rękawiczki. Dobra, i patrzcie, bez zatrzymywania się i już jest fajny profit, tylko żeby nam nie spadły żadne rękawiczki ani nic takiego. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Bitwa jest wygrana przez nas, no tylko 4 stówki na plus, ale słuchajcie, grosz do grosza i będzie kokosza, nie? Rozumiecie? Dobra, lecimy dalej. Ma ktoś jakąś fajną bitwę, czy nie ma nikt fajnej bitwy? To bym sobie doszedł. Nie ma, nie ma. Idziemy dalej. Idziemy dalej bez pierdzielenia. Dajemy sobie może Jester Mode i te 3 damy. Nie, 4, sorry. Damy sobie te 4, underdog, standardowy na 3. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Jak się to mówi. Dobra.
Jakieś tam właśnie boty. Nie ma co czekać na kurcze graczy. Dajemy sobie boty i sprawdzamy, co tu się dzieje. Jej, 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 jej. No przegrywamy to na razie, ale słuchajcie, tutaj jest nawet sticker o wartości 5000 złotych, więc a nóż widelec nam padnie, a nóż widelec, słuchajcie. Dobra, ale chyba nie dzisiaj, nie? Chyba nie dzisiaj. No jest tragedia. O, padł! Ale ISAMU dostał go, patrzcie! 6 koła za tysiaka wygrał. To jest normalnie chora. Ale poczekajmy może chwilkę teraz i wejdźmy do kogoś na bitwę. Ale czemu nikt nie robi jakiejś fajnej bitwy? Kurczę, ludzie, róbcie jakąś bitwę tutaj. Nie ma jakiegoś tutaj Jupitera, jakiegoś Majsiego, czy tam kogoś, żeby do niego dołączyć. Dobra. Słuchajcie. Jester Modzik jeszcze raz, jeszcze raz zrobimy sobie pół olinka, bo olinek będzie później. Damy sobie na dwóch, underdog i teraz. I teraz słuchajcie, tu może nam wypaść nawet nóż za 1600 zł. I takie dwa i mamy trzy koła, nie? Więc teraz, żeby po prostu ISAMU dostał te noże, żeby ISAMU dostał te noże, no my dostajemy stóweczkę. I żebyśmy to wygrali, proszę cię, ISAMU traf. O nie, nam daje jakieś fajne skiny, a on ma takie gówno. Czemu tak się dzieje? Ej, powiedzcie mi, widzowie, czy wy wiecie, czemu tak się dzieje? Czemu tak się dzieje? Ej, dobra, Jester Mode przedwczoraj dał czadu, ale dzisiaj to nas chce chyba oskubać, co? Ale dobra, tak jak powiedziałem, nie zatrzymujemy się, nie zatrzymujemy się ani chwili i słuchajcie, bierzemy sobie Gallery Case'a, niech się dzieje, nie? Olinka, oj, troszeczkę nam braknie, ale możemy sobie tutaj dobrać na przykład to, też Jester Mode na 3, Underdog, Olinek, Olinek, albo tutaj wygrywamy i po prostu szponcimy coś dalej, albo jest serio lipka dzisiaj, albo jest serio lipka. Tamtym razem no wykorzystaliśmy też szczęście, bo nam dało takie skiny, chyba wygraliśmy w jednym odcinku 25 koła, więc wiecie, to jest bardzo dużo, nie? Dobra. Słuchajcie, jest łeb w łeb, <laughs> ale to są droższe skrzynki, więc dajcie im kosę, dajcie im kosę, słuchajcie, i ja będę szczęśliwy. O Jezu, ale jest tragedia, ale jest tragedia. Widzicie to? Ej, wyłączyła się kamerka i też przez to przegrałem. Znaczy, no nie, znaczy może nie przez to, nie? Ale przegrałem to, więc nawet nie było mojej reakcji.
Ale słuchajcie, no trudno, raz się wygrywa, raz się przegrywa, nie ma co się ryć, słuchajcie. Następnym razem będzie po prostu lepiej. No a ja przypominam wam jeszcze raz o kodzie Bartones, który daje 10% bonusu do wpłaty oraz darmowe 2 zł i 10 groszy. I też przypominam o moim giveawayu na właśnie koskę o wartości 530 zł. Żeby po prostu dołączyć do tego giveawaya, to trzeba wpłacić przynajmniej dyszkę z właśnie kodem moim. No i to w sumie tyle. I to tyle. I jesteście w grze o kosę za 530 zł. Dobra, ja się z wami żegnam. Dzisiaj była lipa, ale jutro będzie lepiej. Dobra, trzymajcie się, cześć!